Sprawdziliśmy popularne na TikToku restauracje w Barcelonie. Zaczęliśmy od tradycyjnego katalońskiego deseru z mleka, cytryny, żółtek, wanilii oraz mąki kukurydzianej. Krem jest posypany cukrem i jest przypalany w spektakularny sposób. Wyglądem przypomina creme brulee, ale jest bardziej cytrusowy i nie tak aksamitny jak jego francuski odpowiednik. Dwie kawy i dwa kremy kosztowały nas dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Poszliśmy na pizzę, która, uwaga, nie jest pizzą, za trzy sześćdziesiąt euro. Zamówiliśmy dwie opcje, pesto z kurczakiem oraz truflową. Bardzo smaczna przekąska z idealnie przyprawionym farszem i puszystym ciastem. Nie dziwią nas wysokie oceny, bo jest naprawdę smacznie. Za wszystko zapłaciliśmy trzydzieści złotych. Zjedliśmy nadziewane churrosy. Podobno jest to miejsce w weekend czynne przez całą dobę. Opcji do wyboru jest naprawdę wiele. My wybraliśmy Kinder Bueno i karmel. Ciasto jest chrupiące i sam churros jest naprawdę bardzo smaczny, ale nadzienia jest mniej niż się spodziewaliśmy i wbrew pozorom nie jest aż tak słodki, na jaki wygląda. Za oba churrosy zapłaciliśmy dwadzieścia pięć złotych. Do tego kupiliśmy przepyszne chipsy za osiem złotych, które produkowane są od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku i były przepyszne. Odwiedziliśmy popularny na TikToku lokal z tradycyjnymi hiszpańskimi tapasami. Zamówiliśmy bombas, czyli krokiety ziemniaczane z farszem mięsnym, krokiety z szynką i hiszpańskie ziemniaki. Za wszystkie tapasy i dwie kawy zapłaciliśmy osiemdziesiąt osiem złotych. Michałowi smakowało, mi trochę mniej, bo przeszkadzał mi ten dziwny sos. Na koniec poszliśmy na kanapki z focacci. Wyglądały bosko i były przepyszne. Wybraliśmy opcję pikantną oraz z buratą i pieczarkami, za które zapłaciliśmy osiemdziesiąt trzy złote. Wszystko, co jedliśmy tego dnia, kosztowało nas trzysta trzydzieści pięć złotych. I tym razem TikTok nas nie zawiódł, bo było naprawdę smacznie. Gdzie jeszcze zjeść w Barcelonie?